We can uh, prepare physically, so we are as fresh as possible for the game.
Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do meczu z Hiszpanią. Dziewczyny są wypoczęte.
And we can uh, adjust the small details uh, against Spain.
Przed spotkaniem wprowadzimy jeszcze kilka modyfikacji w obronie i ataku, po to, aby rywalki nas niczym nie zaskoczyły.
What is it we are gonna do, offense, defense. So it's all about the small adjustments uh, and the repetitions about keep saying this player uh, does this and this, and you need to do this and this.
Przekażemy zawodniczkom, jak grają Hiszpanki i powiemy im, co należy zrobić, aby je pokonać.
So it's all about the small details in our the game. All, almost all the teams here uh, demand the highest respect, uh, and of course Spain is gonna respect us because we do have some physical, uh, physically to, to play with, and uh, they also know that every time we play against Spain we get smarter and smarter.
To będą detale, które mogą okazać się istotne. Wszystkie drużyny, które zagrają na Mistrzostwach Europy, zasługują na szacunek. Dlatego też uważam, że Hiszpania powinna podejść do nas z respektem. Osobiście podziwiam ich styl gry.
Um, but it's the other way around. I admire Spain for the way of handball.
Jest wyjątkowy i rzadko spotykany w Europie.
Uh, it's one of the kind in Europe, and I think it's nice that there are different kinds of handball, and Spain, they are very difficult to play against, but we hope that we can adjust the tactic for tomorrow and, uh, and get ready out and beat them.
Drużyna Jorge Duenasa jest bardzo niewygodnym przeciwnikiem. Mam nadzieję, że taktyka na ten mecz okaże się skuteczna i wygramy w inauguracyjnym występie.